Witam serdecznie, rozpoczynamy czwarty odcinek Let's Playa z Art of Murder Sztuka zbrodni. Jednocześnie Nicole rozpoczyna trzeci dzień śledztwa. Ostatnio stała się sławna po spektakularnej akcji, po której ujęto Huaquero. Porozmawiajmy na początek z naszym szefem, Chaserem. Może nas pochwali.
Excellent work, Agent Bonnet. But you went shooting off without any backup, damn it. Just like Nick.
Was that a compliment?
Don't count on it.
I'll pretend it was. Anyway, I'm here now. Let's get on with this.
Okay, Huaquero's going to be tough to break. We need to be 100% where he's concerned. Our chain of evidence has to be absolutely solid, as it may be the only thing we can tie him down with.
I'll run a comparison on the blood on the knife I found on him.
His defense team will no doubt question the legality of our entry. And the beating, too. Nick certainly didn't do us any favors there.
I didn't approve of it.
Well, what else could you have said? Thanks, Nick, but he looks fine as he is. Come on.
Huh. I think Nick's got Huaquero in mind for James's killing.
You think? Do we even still have an Agent Nick Romsky in the Bureau? Everything I know about his progress lately is second-hand. Too much, I think, maybe I heard, nothing concrete, not even a decent written report. Bonnet!
Yeah?
You're our best chance. Get out there and make it happen. Go!
<laughs> O nietypowych metodach pracy, prowadzenia śledztw przez Nicka już się mogliśmy przekonać. No i dodatkowo jest taki trochę narwany, agresywny, jeśli uważa, że ktoś jest przestępcą, no to nie przebiera w środkach. No ale no, niekoniecznie musi to być wadą, choć co będzie, jeśli się kiedyś pomyli. Dobra, idziemy do laboratorium. Trzeba zbadać tę krew na nożu. W tym celu weźmiemy
A very useful thing.
jeden wacik. Bardzo przydatna rzecz, czyli stały tekst. No i zbierzemy te ślady krwi z noża.
Enough for a small sample.
Jeszcze musimy tutaj zebrać pojemnik do zbierania prób, fiolkę. Akurat te etapy w laboratorium no nie są takie trudne, są raczej mało skomplikowane jak na grę, w której prowadzimy śledztwa, no ale może i dobrze.
Okay, the test results should have been sent to my computer.
Przesłaliśmy wynik na nasz komputer. Jeszcze zanim się udamy do pokoju, do naszego biura, zabierzemy z sobą wyniki badań krwi ofiar, żeby
The blood group and DNA analysis of the other victims.
porównać ze śladami, jakie znaleźliśmy właśnie na nożu. No i w ten sposób przekonamy się, czy rzeczywiście to jest narzędzie zbrodni, czy ta próbka pobrana z noża zgodzi nam się właśnie z krwią którejkolwiek z ofiar.
Henry Fairbanks' blood is all over this knife. Gotcha, Aquero. Gotcha.
Mamy cię, Aquero. To znaczy, że pierwsza ofiara została zabita tym nożem, więc prawdopodobnie mamy do czynienia z naszym seryjnym mordercą.
Blood test results on Aquero's knife are in. They're from the first victim, the engineer. He's done for now.
No, we don't.
What?
Huaquero got blown away trying to escape custody. He's history now.
Well, at least there won't be any more dead rich guys turning up.
Don't count on it.
A tak, tego nigdy nie wiadomo, bo tak naprawdę przecież nie udowodniliśmy jeszcze, że to właśnie on zabijał. No nieprzyjemna sytuacja. Do gabinetu szefa nie będę wchodził, bo widać, że gdzieś sobie poszedł. A może jeszcze porozmawiam z Ruth. Może ona ma nam coś ciekawego do powiedzenia.
Oh, yeah, he got real mad.
No doubt.
Well, let's just hope the Port Authority don't dredge up another one.
Yeah, I'm hoping for a penthouse suite overlooking the park for the next one.
Now, now, let's just be happy that another thug is pushing up daisies.
That's a happy ending?
Taka niezbyt ciekawa rozmowa. Teraz jeszcze może przejdziemy się do magazynu depozytów. No i sprawdzimy, czy jest tam na miejscu główka figurki, no i cały korpus figurki. Są.
Oh, and there's the golden head from the stockbroker's house.
I taka mała ciekawostka, jeśli byśmy nie porozmawiali z naszym szefem, z Chaserem, to tych przedmiotów, części tej figurki nie moglibyśmy teraz stąd zabrać. Choć byłyby tutaj.
The torso of a pre-Columbian figurine. I can deal with the figurines now.
Niestety liniowość w Art of Murder jest skrajna.
I'll try fitting them together. They fit! A closet opened up.
Dziwne, że nikt wcześniej na to nie wpadł. W głowie figurki znajduje się jakiś woreczek, pewnie z białym proszkiem.
A small bag of white powder. Well, well. Time for a lab test.
No, aczkolwiek, zbrodnie rytualne, jeśli wiążą się z narkotykami, to coś może tutaj nie grać, bo skąd właśnie? To słowo rytualne jest tutaj kluczem. Jeśli morderstwa byłyby powiązane z narkotykami, to powinny się mimo wszystko chyba odbywać w normalny sposób. Idziemy do laboratorium. Oj, oj, oj. Dobra. Natomiast jeśli są to zbrodnie o charakterze rytualnym, to albo ktoś próbuje w jakiś sposób ukryć prawdziwą naturę tych zbrodni, albo to jednak są... Ta seria morderstw może nie ma bezpośredniego związku z tą figurką i z tym, co w środku niej znaleźliśmy. Ciekawe, na pewno do rozważenia, być może coś nam się wyjaśni po badaniach. Na razie
I'll take it just in case.
pobierzmy próbkę tego narkotyku.
Yep, tests confirmed my suspicions. It ain't sugar.
No i teraz analizator próbek ten po prawej, jego będziemy używać, natomiast musimy wziąć sobie jeszcze raz pojemnik.
What a surprise. There was a key to a drug stash at the museum. Does Warren have anything to do with it? Still not enough to detain Warren.
Heroina. No na pewno nie jest to miękki narkotyk. Poważna sprawa. No i teraz jeszcze wrócimy do naszego komputera. No i pokombinujemy. Może znajdziemy tam jeszcze jakieś ślady. Pamiętamy, że mamy zdjęcie Huaquero, że mamy też próbki. No i klikniemy sobie parę razy w klawiaturę po prostu.
Try to get something more from this photo. A few extra filters and a dark room in the background, like a cellar or storage room. There's a column supporting an arched vault, which means it's an old place. Fan on the ceiling, some other bits and pieces. An old faded poster, partially lit. Now, where have I seen it? In the basement of the museum, I think. I should go and check it out.
No tak, muzeum, będziemy się musieli tam udać, więc istotnie to miejsce słusznie nam się wydawało podejrzane. Warren się będzie musiał porządnie tłumaczyć. Raz, że w figurce z jego muzeum był ten worek z narkotykami, z heroiną. No i dwa, że zdjęcie Huaquero też właśnie zostało zrobione w tym muzeum. Więc rola Warrena, ewentualnie rola tego stróża, portiera, kogokolwiek, też może być istotna, bo nie wiadomo, czy to Warren, czy może ten właśnie oto sympatyczny pan, który chyba miał coś za uszami, bo takie wrażenie sprawiał. Któryś z nich wydaje się być w to wplątany.
The boss ain't here.
That's okay. I just wanted a quick look.
Impossible. Without a court order, no one gets in.
Look, can't we work something out?
No way. I almost got fired 'cause of you, you know.
Nick Romsky was asking about you the other day.
Forget it, lady. It ain't gonna work.
Tym razem widać już został odpowiednio poinstruowany przez Warrena, że taka rzecz nie może się powtórzyć, bo inaczej wyleci z pracy. No i będzie trzeba jakąś intrygę tutaj uknuć, aby pana portiera stamtąd odciągnąć. W tym celu najpierw pozabieramy kilka rzeczy.
I'll take it just in case.
Właśnie tę misę, jakiś antyk. Pójdziemy jeszcze do biura pana Warrena, do archiwum właściwie. I stąd weźmiemy sobie dwa przedmioty, mianowicie tę lupę laboratoryjną.
A very useful thing.
Dla ciebie wszystko i kawałek śmiecia jest bardzo użyteczną rzeczą, no i folię aluminiową w rulonie.
No. Dzięki ci za to, że tym razem oszczędziłaś tego oryginalnego komentarza mnie i widzom. Dobra. Teraz kierujemy się do oranżerii. Tutaj trzeba będzie zrobić pewną ciekawą rzecz, bo istotny jest tutaj czujnik temperatury. Należy jakoś wywołać alarm, by przybiegł bądź przyszedł tutaj właśnie ten portier. No i wtedy może uda nam się dostać do piwnicy. Mamy lupę, więc tak. Widać, że pada tutaj słońce. Trzeba to jakoś mocno naświetlić, więc kładziemy tutaj lupę obok posągu. Kładziemy też talerz. No i owijamy folią aluminiową. O, jak się okazało, nie było to wcale trudne. No i mam nadzieję, że tamten pan nie jest takim leniem, że tu nie podejdzie, że jednak, no pewnie mu zależy na pracy.
What now? For crying out loud.
Oh, I was just looking at this beautiful thing when the alarm went off.
All right already. Don't leave until I've done a round of the entire floor.
Okay, I'll just guard the entry then.
Z pewnością. W sumie to mógłby się domyślić, że Nicole coś knuje. A choć ciekawa uwaga, co tak głośno płacze? Dobra, idziemy tam do tej odległej części magazynu, bo stamtąd właśnie pochodzi zdjęcie. Mianowicie z tej szafki, którą już kiedyś widzieliśmy.
Shit, this is the poster. So Akero was coming here. If Akero used to come here, then drugs were here too. They arrived here inside the exhibits and were repacked here too. It doesn't seem likely that Warren knew nothing about it. And the porter? That's why Nick took an interest in him. Guess this is a packing table.
O tym samym pomyślałem, że jest bardzo mało prawdopodobne, żeby Warren o tym nie wiedział, skoro nie pozwala tutaj nikomu schodzić.
It looks like James was also interested in this cabinet.
No i może nie bez powodu nie pozwala tu nikomu schodzić.
Jeez, this poster is almost a museum piece itself.
Na roku nie ma, jest 23 luty do 5 kwietnia. Właśnie szafka, do której klucz mógł mieć James. Dlatego pora znów odwiedzić nasze biuro, biuro FBI i sięgnąć po klucze Nicka. I co ciekawe, ten portier będzie tam z tym alarmem marudził tak długo, że my to zdążymy zrobić, zdążymy się przejechać, wrócić, wyjść jeszcze z magazynu.
No i dopiero tamten pan wróci do wejścia. W przygodówkach to też norma, więc nie czepiam się. Jestem po prostu troszkę złośliwy. Dobra, wracamy po klucze Jamesa.
I'll take it just in case.
Tak, wezmę to na wszelki wypadek. Znów tekst, który nie pasuje, no ale teksty są z automatu, losowo wybierane z dwóch bądź trzech opcji. Raczej nie sądzę, by Nicole to wzięła na wszelki wypadek. Ona celowo zabrała ze sobą jeden kluczyk. Ten, który jak jej się wydaje pasuje do tamtej szafki, którą znaleźliśmy w archiwum muzealnym. Właściwie to nie jest archiwum, tylko jakiś też magazyn. A jeszcze nie,
Only, how many times can I try this?
no i zobaczymy, czy klucz pasuje. Myślę, że to tylko formalność.
There was white pollen on them.
Biały pyłek, więc pobierzmy kolejną próbkę.
Irreplaceable equipment.
Sprawdzimy pewnie niedługo, czy to również jest heroina. A tu chyba waga. No myślę, że tak. Biały proszek na wadze. Zresztą wszystkie wskazówki tutaj doprowadziły nas do tego miejsca. No i jak się wydaje, to jest właściwe miejsce. Robotnicy przy metrze znaleźli kolejną ofiarę z wyrwanym sercem. Ojoj. Morderstw rytualnych ciąg dalszy, a Huaquero nie żyje. No nawet jeśli to wcześniej trochę było zrobione, no to Huaquero był aresztowany, więc no coś tu nie gra. Czy to naśladowca, czy jednak nie Huaquero mordował?
It's a message from Nick. How the hell? Our knife man's dead. I'll have to look into this ASAP.
Wszystko się komplikuje, no ale tak jak mówiłem, to byłoby zbyt proste, gdyby się okazało, że to rzeczywiście był Huaquero, jeszcze zginął. Już byśmy musieli mieć koniec gry, a przecież tak krótko gramy. Również w ten sposób czasem można zgadnąć, kto jest, a kto nie jest mordercą w grach.
No tak, nieco później zajmiemy się badaniem tej próbki. Najpierw kierujemy swe kroki do metra.
The 181st Street subway station. It was to here that the bum invited me. Could he murder? Nah, he's more the victim type.
No ciekawe, na mordercę mi nie wyglądał, choć raczej mordercy mimo wszystko, tacy seryjni mordercy się trzymają w ryzach, potrafią być konsekwentni.
Low rent neighborhood.
A raczej nie łaziliby zapijaczeni. Fakt, że oni lubią odwiedzać miejsca swoich morderstw później, no ale myślę, że taki seryjny morderca no nie przeginałby w ten sposób, że po prostu by się upijał w takim miejscu.
A very useful thing.
Raczej ten, kto morduje, wygląda na zdyscyplinowanego. Tam się nie można dostać, znaleźliśmy za to drut z dzwonka, stąd kola, czyli popularny odrdzewiacz,
A very useful thing.
bądź też napój.
This was once a modern station.
Tak, mamy napój dobry na przeczyszczenie, tutaj zwłoki, ale porozmawiajmy najpierw z policjantem. Te zwłoki jakieś zakokonowane, tak wyglądają.
Hi, Jeff. What have we got here?
Same as last time. Am I Mr. Lucky or what?
Gutted?
Yep, wasn't such a surprise, though. First time I saw a mess like that, I lost my lunch. Now I see it and think, what's for lunch?
A, no i myślę, że to jest też dobry moment do porównania dialogów Art of Murder z dialogami ze Still Life. Tamte nie dość, że były zdecydowanie bardziej naturalne, to w nich każda postać poboczna żyła. Miała swój charakter, swoją osobowość. Tam też był czarnoskóry policjant, w tej chwili wyleciało mi z głowy jego nazwisko, no, którego się słuchało z przyjemnością. Miał takie poczucie humoru dosadne. No i po prostu był człowiekiem konkretnym. No a z tym ledwo słówko zamienimy.
<laughs> Nice. Real nice. So, who found the body?
There were some guys in renovating the place. One of them.
He know the Vic?
Don't think so.
Okay, let's take a look here.
Okay, that'll be fine.
Zresztą wiadomo, że no Nicole nie jest postacią charyzmatyczną, to trzeba sobie powiedzieć. Natomiast Victoria McPherson jak najbardziej była taką postacią. Jeszcze spójrzmy na zwłoki.
This is Joel Tatum, a local drunkard. Used to sleep around here. The autopsy will confirm Tatum's time of death.
No tak.
Unfortunately, Akero will probably dodge this one too. Are the thugs recruiting now?
Nasz stary, dobry znajomy, no nie sądzę, żeby naśladowca się od razu po aresztowaniu znalazł. Następnego dnia chyba. To nie wchodzi w grę moim zdaniem. Jest to według mnie po prostu inny morderca niż Hakero.
A very useful thing.
Zabraliśmy zapalniczkę. No i podejdziemy jeszcze dalej. W tym ekranie nie ma żadnego punktu interaktywnego. Są tutaj takie lokacje, ja tego nie uważam za wadę, choć w Syberii na przykład niektórzy krytykowali takie przedłużacze, czyli miejscówki, które można oglądać, a nic w nich nie trzeba robić.
Workman's tools left behind. How handy. I'll take it just in case.
Kanister z paliwem zabieramy, gazety.
Someone used this newspaper to wipe the floor, maybe to obscure their footprints.
No i spróbujemy podnieść szczypce izolowane, ale na razie nie możemy tego zrobić, więc idziemy dalej.
I don't need it now. Ventilation duct nearby. I can feel air movement.
Coś tam się znajduje.
The screws are being blocked.
Niestety śruby są zablokowane. Trzeba to jakoś odkręcić. Jak mówiłem, odrdzewiacz do takich rzeczy nadaje się na pewno lepiej niż do picia, kola. No i teraz uda nam się wyjąć śruby.
Ugh, bottles crawling with beasties.
Chyba karaluchy tu są. Butelka po szampanie, rocznik 1986. Ponoć to jest bardzo dobry rocznik. No nie wiem, nie wiem. <laughs> Bardzo dobre mam skojarzenia z tym rocznikiem, no. Czy najlepszy rocznik, nie wiem. Ale dobry na pewno. Dobra, <laughs> trzeba jakoś te karaluchy stąd przepędzić. Spróbujemy zapalniczką. No ale trzeba by mieć co podpalić najpierw, więc włóżmy tutaj zwinięte gazety. No i spróbujmy teraz to podpalić.
Lighter's thirsty.
Skończyło się paliwo.
Now it should light up.
No ale dobrze, że akurat był kanister, więc możemy to teraz podpalić. No i zobaczymy, czy wystraszy to te robaki. Poczułem się niczym w grze Bad Mojo, czyli właśnie w grze, w której kieruje się karaluchem.
This looks like the proverbial Message in a bottle.
Choć ja akurat do tych stworzeń pozytywnego stosunku nie mam. Nie chciałbym ich mieć w domu, to na pewno. Co jest tam w środku?
Message in a bottle.
Tak, teraz Nicole zanuciła taką popularną piosenkę. Nie pamiętam, kto to śpiewał, ale rzeczywiście było coś takiego. I to już jest chyba piosenka dość stara, z lat 90., choć nie jestem pewien. Muszę to sprawdzić sobie. Na pewno to zrobię po nagraniu.
Message in a bottle.
Dobra, teraz trzeba jakoś tę wiadomość wyciągnąć. O, mamy ją.
A note from a castaway. Unbelievable! Joel Tatum's Diploma of Fine Art from New York University. Diploma from the Fine Arts Faculty of NYU.
No cóż, czy rzeczywiście takie niewiarygodne? Sporo jest osób wykształconych, inteligentnych, którzy się później staczają. Z różnych powodów. Nie ma chyba takiego jednego pojedynczego powodu. No. Alkohol każdego może zniszczyć. Nie tylko jakiegoś niewykształconego, prostego człowieka, ale i inteligenta. A różne są powody sięgania po alkohol, wiadomo. Niepowodzenia w życiu, w miłości. No. A często te osoby nawet mądre, wykształcone są też bardzo wrażliwe. No i niestety potrafią się pogrążać. Dobra, <laughs> koniec tego gadania. Wychodzimy z metra. I pora wsiadać do samochodu. No i koniec. Skończył się dzień trzeci, rozpoczyna się dzień czwarty. A co za tym idzie, kończy się również odcinek i zacznie się wkrótce nowy. To tyle. Do usłyszenia. Pa.